Ludzie wolą koty.
Nie masz nic przeciwko?
Kiedy twój tata i ja byliśmy dziećmi, codziennie zasypialiśmy przy tym dźwięku. To dobry rytm.
Dobra. Coś rytmicznego, czego tata i wujek Aaron mogli słuchać jako dzieci.
Masz nowy strój, Spider-Man.
Nie, za bardzo się oddalam. No tak, pewnie.
Pewnie nie wiesz, że twój tata i ja dorastaliśmy w tej okolicy. Dopiero w liceum przeprowadziliśmy się na Brooklyn. Kiedy słucham stukotu kół i zgrzytu przy hamowaniu, przypominają mi się nasze nocne rozmowy. Głównie o tym, kim mieliśmy zostać w przyszłości. <laughs> Ja chciałem być kosmitą.
Filmy o Bożym Narodzeniu.
Twojemu tacie się zmieniało.
A gdzie filmy o Hanuce?
Raz planował zostać lekarzem, raz strażakiem, pracownikiem socjalnym, ale zawsze chciał pomagać ludziom.
Tak, taki właśnie był.
O, wow! Świetne wdzianko!